Najlepszy mem wygrywa i jestem pierwszym sędzią. Obrazek to... <laughs> Cudowne.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że wstałem pół godziny temu i nic nie jest w stanie mnie dzisiaj rozśmieszyć.
Tyntka z kartami. Mam 4 takie do kosza.
Nie wiem, kto to pisał, ale chyba ktoś pijany.
Przetasuj, żeby nie było widać. Teraz będzie ich po kolei czytała i wybierze jedną najlepszą.
Kiedy w teście genetycznym wychodzi, że na 100% jesteś przegrywem. I dobra, troszkę się uśmiechnęłam.
To było śmieszne, ale moim zdaniem nie pasuje do... A dobra, ty jesteś sędzią.
Kiedy siadasz na wygrzanym miejscu, kto to dał? Błagam was. Kiedy wysyłasz mu selfie bez make-upu, a on pyta, to serio ty? No nie, no to nie pasuje do tego.
Ale mam wrażenie, że nie pasują te karty, no.
Kiedy ktoś pyta, czy jesteś na tyle trzeźwy wyjechać? Nie pasuje. Kiedy chcesz wsadzić piłkę do kosza z góry, ale wiesz, ile masz wzrostu i gdzie możesz te marzenia sobie wsadzić. Pasuje.
To jedyna śmieszna karta.
To jest opis mojego życia ogólnie, więc według mnie to
Dobra.
No nie,
wygrywa.
Yeah!
tu!
Ej, a czemu wygrzane miejsce? Chodzi o to, że siadasz na przykład na wygrzaną skórę w aucie i masz takie...
Wygrzane miejsce to jest ciepły kibel na przykład.
Kibel ciepły. Kibel po ojcu jest najlepszym kibelkiem.
Ej, no ale to jest bardziej takie, że ona coś tam patrzy i...
Jest ona?
Ej, przepraszam bardzo, ale moje też pasowało.
Gratulacje.
Czy dobrałem kartę?
To serio ty? Bez make-upu?
No nie.
Ej, to teraz Wika?
Nie, w lewo idziemy. O, ze wskazówkami zegara,
Jezus!
Ale Wika ma drugie najwięcej follow na naszych Instagramach, więc wpadajcie.
tak było napisane. Tak było napisane. Tak było napisane w instrukcji obsługi.
Nie, w instrukcji obsługi było napisane, że followersami, więc teraz moja kolej i ja mam...
Dobra, no. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ej, to ja mam milion na YouTube.
A.
Yes, I'll die!
Mam jedno takie idealne.
Ej, mam zarąbiste w sumie. W sumie mam...
A, czyli jednak.
Ej, dobra, ja mam idealne. Wygrywam to w tym momencie.
Ale tyntka.
No nie ma ktoś dla mnie karty.
5, stara, ty nie dałaś.
5. A. Well, guess I'll die. Kiedy umówiłaś się przez internet na randkę i koleś nijak nie przypomina tego ze zdjęcia.
Catfish.
No, takie 3 na 10.
Ej, chodziło o to, że może się okazać mordercą.
A, no dobra.
A.
Ale już wiem, że to ty. Kiedy musisz obliczyć pi, a na matmie obliczaliście tylko Pitagorasa.
Mnie to rozbawiło.
Tak, tak, to jest git.
Kiedy musisz obliczyć co?
Ale...
Pit.
Pitagorasa.
A, to jest zbyt życiowe.
Kiedy na urodzinowej bibie życia jedynym gościem jest twoja rodzicielka.
Czy to pasuje?
Ale to bez nie pasuje do
Ej, ale
Nie
obrazka.
no...
pasuje.
Kiedy wysyłasz dziwnego SMS-a i czekasz, co się wydarzy w odpowiedzi. Nie. Czy jednak to wygrywa?
Dobra, dobra, ta randka też była całkiem śmieszna, po prostu nie zrozumieliście mojego poczucia humoru.
<laughs>
O Jezus.
O Jezu, kocham tą laskę z TikToka.
Co?
Kombucha girl to jest.
O, mam zawalistę!
Przemierzam pomaleńku. Ej, ciekawe, czy Majka śmieszą z TikToka.
Nie.
Ja czuję, że mam dobrą pasę.
Akurat tego jestem ciekawa, co daliście.
Ja też jestem ciekawa.
Czasami boomerski humor pomaga.
Ej, mam coś, co mega do tego pasuje, ale jest nieśmieszne po prostu.
Lecimy tu.
Tak.
Chyba komuś przeszkadzam w tym domu.
Natalia!
Ejże!
O tak, teraz potłuc.
Ja pierdzielę. Nie da się pracować w tym domu.
No gada, nie da się pracować.
Jest kibel na dole.
Ale na dole nie umiem srać.
Na górze jest komfortowo, to fakt.
Kiedy dociera do ciebie, że twoim największym autorytetem jest Kim Kardashian.
To jest karta Hani.
Nie!
Kiedy wszystkim znajomym rodzą się bąbelki, a pod twoją opieką umiera nawet kaktus.
Nie, totalnie.
O nie! Co?
Co?
Cieszysz
Dla mnie...
Że w sumie cieszysz się, że nie masz
się, że...
No.
bąbelków.
Nie, to jest mina bardziej...
Dobra, ja oceniam, a nie ty.
Jezus, przestańcie tłumaczyć żarty.
Kiedy idziesz odkażać brwi i słyszysz, robimy też wąsik?
Odkażać?
Odkrzaczać.
Odkrzaczać, a.
No.
Wiedziałem, że Hani się spodoba.
Nie.
Strasznie stypiarskie karty daliście. Kiedy masz doła i przypominasz sobie, że w sumie to lepiej niż urodzić się w Czarnobylu.
Właściwie to jedyne, które pasuje jak na razie.
Kiedy babcia zamiast czapki wciska ci dwie stówki na imprezie.
Nie. Znaczy, pajac. Ej, zapominasz, że to Patryk ocenia!
Można dać ujemny punkt? Dobra, Czarnobyl wygrywa!
Jej! To ja! Ha, fajne, to by było fajne. To by się przydała jakaś odpowiedź taka 18+.
Tak, tak, tak.
To ewidentnie.
Ej, totalnie nie mam nic, co pasuje.
A, ja... Przecież...
W sumie to jest jedyne...
Ty oceniasz, Fausti!
W sumie to jest...
Gdyby miał normalne oczy, to by się po prostu tak sneaky uśmiechał, ale one są czerwone i wygląda, jakby płakał wcześniej.
Są skrajności.
No.
Jeszcze ma czapkę urodzinową i nie wiem, jak to zinterpretować.
Ej, czajcie, że tu jest serio kogoś pies na tym świecie?
<laughs>
A co jeżeli umarł?
Ej, ale w sumie...
What the fuck, Hania?
Jezus.
<laughs>
Dobra, lecę.
O, Gengar nam się wbił w kadr.
Kiedy okazuje się, że starzy nie uwzględnili cię w testamencie. Przykre. To jest śmieszna karta, ale nie pasuje moim zdaniem do tego mema.
Co to nie jest twoje
Ej, wychodzi, że każdy ma inny humor w tym domu.
No tak.
Tak, tak.
Kiedy obiecujesz sobie być optymistą, a twój test ciążowy również postanawia mieć pozytywne nastawienie. Kiedy po pijaku chcesz do kogoś napisać, ale wiesz, że rano tego pożałujesz. Kiedy ona mówi rób co chcesz. Okej.
Nie no, ja tutaj myślę, że tylko jedna karta jest prawidłowa.
Boomerski tekst.
No.
Dobra, kiedy okazuje się, że starzy nie uwzględnili cię w testamencie.
Tak.
No, test ciążowy był taki śmieszny!
To było...
Słuchajcie, kolejna kauta. Pan ze stoka, dziwny.
O, lubimy tego pana.
To jest pan, który jest lekarzem, pacjentem i wszystkim w jednym.
Jak Johnny Sins. Tak.
Ej, dobra, już mi humor dopisuje, jednak te memy.
Oj, ale memy ewoluowały, a to są takie OG memy, dlatego.
Ja się śmiałem, że kiedy jesz pizzę o 2:00 w nocy, mi gusta.
<laughs> To było takie śmieszne!
A no.
Albo kiedy nikt nie czeka, jak wiążesz buty, forever alone.
Dlatego.
Ej, serio, to jest... Ej, przeglądaliście i mieliście konto na bestach?
Trolololololo.
Robiliście własne
Tak.
Na
besty?
Nie.
komiksach!
Ja robiłam besty swoje i one były jakieś w ogóle, wiecie, miałam nagle 15 tysięcy tych repostów na Facebooku i sobie myślałam,
Tak to się nazywa?
Yes.
jestem sławna? Czy to jest moje przeznaczenie? I jestem tu, gdzie jestem.
Memiara. Dobra.
Widzowie, a wy wiecie, co musicie zrobić?
O. Kiedy w samolocie biją brawo przy lądowaniu.
Bić brawa przy lądowaniu.
Okej.
I ty wtedy przeczytałeś, przerwałeś jej, dokończyłam, że musicie...
Kiedy w samolocie ktoś bije brawo przy lądowaniu. Tak, bij brawo przy lądowaniu.
Nie wiem, czy to przez to, że jestem zaspany, bo ja się czuję tak jakoś niezręcznie fest.
Ja też! Ja też!
Ej, no tak.
Kiedy stomatolog zadaje pytanie, ale nie wyjmuje palców z swoich ust.
O, to jest dobre, to jest dobre.
Kiedy robisz sobie selfie ze swoim idolem, ale dochodzisz do wniosku, że szpecisz ten kadr. Uj, ktoś ma jakieś problemy.
O Jezus.
Kiedy kichniesz i nikt nie mówi na zdrowie. Nie no dobra, no tutaj stomatolog fajnie poleciał. Co to jest?
Ja.
Strasznie boomerskie.
O Jezu, no taką miałam kartę, pasowała, weź.
Pokaż. Tak, tak, tak.
O, słodkie.
O, foczka, ja kocham foczki.
O. Albo taka, jak jest taka melodyjka, co leci i te pieski zamykają oczka i się tak bujają.
Piękny świat.
To jest podobne.
Przemierzę pomaleńku.
Nagle mur.
Kiedy bramkarz przepuszcza cię na dowód siostry.
Mi gusta.
Kiedy twoje koleżanki biegają po plaży w bikini, a tobie pizza robi wyrzuty sumienia.
Me gusta.
Mi gusta.
Nie, nie pasuje.
Nie pasuje.
Ale...
Kiedy odważysz się przytyć do roli 5 kilo, nie zważając, że nie jesteś aktorem.
Mi gusta.
Mi gusta.
Kiedy wszystko, co zrobiłeś, tłumaczysz sobie horoskopem.
O.
O!
<laughs> Ani karta?
Tak.
No i wygrałaś, gratulacje!
I co, nie działa horoskop? Tak mi właśnie powiedział, że wygram.
Dobra, cieszę się, że chociaż jedno mnie rozśmieszyło. Lecimy dalej.
O, klasyczek.
Ej, przywróćmy Rage Comics.
Ej, tak.
Proszę.
Ej, i wszyscy od dzisiaj wstawiamy jakieś bestie i komiksy i kwejki jeszcze na story.
Tak.
Fake, no.
Moją ulubioną był ten taki poszcz, taki okularek.
A tak, milordzie.
A,
Jeżeli chcecie zobaczyć najbardziej boomerskie <laughs> memy, to wpadajcie na nasze Instagramy.
Instagramy, dokładnie.
Kiedy słoik korniszonów uświadamia ci, że nie jesteś silną, niezależną kobietą, która radzi sobie bez faceta.
No to chyba twoje, Bartek.
Fajne. Kiedy widzisz swoją ex z typem, który podobno nie wali znajomych po rogach.
Nie wali po rogach?
Aha, że ten ziomek obiecał.
Czego nie wali po rogach?
Ja bym nie płakała z tego powodu. Słabe. Kiedy jesteś tak spłukany,
Słabe.
Hej.
że zamiast na kolację idziesz spać.
Ale to jest smutne as fuck.
Kiedy niepokój mija, ale jego brak sprawia, że zaczynasz się niepokoić.
Tak, o Jezu, to jest prawdziwe.
O Jezus, to ja.
Korniszony czy kolacja?
Korniszone.
I'm sorry, ale kolacja.
Jest!
Nie!
Jak coś, to korniszone nie były moje.
Nie!
Ej, ej, chciałem powiedzieć, że ogólnie korniszon był fest mocniejszy, ale przez to, że Hania jest feministką, to tego nie będzie wybrała.
Moje! Tak, wiedziałem, wiedziałem.
Ej,
Ogólnie to...
To nie jest śmieszne wcale.
nie!
<laughs>
Tak naprawdę bym dała radę. <laughs> Ale cieszę się, mam chociaż jeden punkt, więc nie jestem przegrywem totalnym.
Zapamiętam to sobie.
Hania to zapamięta do momentu, w którym trzeba będzie odkryć słoik.
Masz, schowaj. Schowaj to, Hania.
Dobra, mem, którego ja wylosowałam, to...
<laughs> A, to bardzo. A.
Co, czemu to ja? W jakim wszechświecie to ja
Ja pierdzielę.
Nigdy tego nie widziałam mema, nigdy tego nie widziałam.
jestem?
Ja też nie.
Kiedy ryzykowną stylówką zdobywasz szacunek na ulicy.
Kiedy matka odpowiada na wszystkie pytania, które ktoś kieruje wprost do ciebie.
To była to na śmieci, Patryk, prawda?
Tak, to była to na śmieci. No co miałem dać?
Kiedy opowiadasz zarąbistą historię, a ktoś ci ciągle przerywa. To jest takie w sumie.
Wypieprzaj.
Tutaj najlepsze moim zdaniem ta. Kogo?
Moja.
O.
Co jest grane?
Dobra, to jest git, to może mnie rozśmieszyć.
Tak.
Ja lubię czarny humor.
Dobra, to mam czarny w takim razie.
Nie mamy przecież.
O, kiedy wykładowca każe ci policzyć całki, ale ty widzisz tylko półki.
Dobra, to było morskie, ale to nie było moje.
To...
Kiedy knajpa umieszcza w menu wartości kaloryczne potraw.
<laughs> To nie spoko.
Pasuje. Kiedy nie możesz pominąć reklamy na YouTube. Pasuje, ale to jest moim faworytem. Kiedy twoja córka żałuje, że istniejesz.
Co?
Od kogo to?
To moje!
A.
Jak usłyszałem czarny humor, myślę, biorę.
Teraz mi przykro jest do tego pana. Zrobiło mi się naprawdę smutno i tak chcę mu coś porozmawiać z nim, powiedzieć mu coś miłego.
Ale...
O Jezus, gołąb.
Co tu jest? A mops, mops.
Rozwydrzony sfinks. Mina minimajka.
Dobra, idealne.
Ej, ogólnie no me gusta.
To wam się spodoba.
Dobra. Kiedy w domu możesz wreszcie być sobą, więc wyglądasz jak troll.
<laughs> To nie spoko.
Kiedy ktoś mówi, że studiuje socjologię. Kiedy ogoliłaś nogi, ale i tak przez cały weekend nic nie wyrwałaś. Nie, nie pasuje.
No jak to jest ogolony kot, no what the fuck.
Kiedy widzisz się z kimś, kogo nie chcesz widzieć, najlepiej już nigdy w życiu.
Jezus Maria, to tak mildly aggressive trochę.
Bardzo...
Dobra, wygrywa troll. Tak.
Słuchajcie, ważna sprawa. Uważam, że mam tak do dupy karty, że tracę ten jeden mój punkt, żeby sobie wymienić wszystkie nowe karty, bo to jest
O.
Bardzo proszę.
tragedia jakaś.
Taka jest zasada.
Dawaj kotka i wyciągaj swojego.
Kotka.
<laughs>
Swojego mema!
Kotka!
O!
<laughs>
Wcale nie.
Why the fuck you lying? Why you always lying?
Kiedy gotujesz makaron i nawet udaje ci się nie spalić chaty, no to fajne, bo on zaśpiewała Why You Lying, to śmieszne nawet.
I stoi na tle domu.
Tak, tak. Kiedy zostało ci tylko poczucie humoru, bo wyprzystojnić już raczej nie zdołasz.
A weź przeczytaj to tak, żeby w ogóle ktoś zrozumiał.
A weź przeczytaj normalnie.
Zostało ci tylko poczucie humoru, bo wyprzystojnić już raczej nie zdołasz.
Co?
Kiedy masz dzień, w którym nawet obcy uśmiechają się do ciebie na ulicy, Why You Lying, to całkiem też śmieszne. Kiedy na szyi swojego ojca dostrzegasz malinkę. Kurde, no i teraz nie wiem. To wezmę z makaronem, że udaje ci się nie spalić chaty.
Ach, dupsko. Kolejny mem! Śmieszny. To jest...
Może daj normalnie.
A. <laughs> Ej, wiesz, że byłem pewny, że on tak osiedzi.
Proszę Państwa, czy to jest obrażony dzieciak?
Tak jest. Kiedy zaklepałeś miejsce z przodu, ale to ziomki z tylnego siedzenia mają lepszą bekę.
To Wika zawsze.
Dobre! Ej, to jest dobre. W taksówce bardzo często to się zdarza.
Tak.
Kiedy mamie przyśwituje to i owo, ale cała sytuacja krępuje cię tak bardzo, że nic jej nie mówisz.
Ja.
Co?
Jezu.
Co jest
Nie pasuje.
Kto to dał?
grane? Hania, Hania, Hania!
Jezu. Kiedy dowiadujesz się, że jesteś adoptowany.
O Jezus.
Kiedy wszyscy mówią o cudzie narodzin Chrystusa, a ty jesteś jedynym Żydem w towarzystwie.
Oj.
Ja pierdzielę!
To jest dziecko!
Ja...
Ale może ma tam jarmułkę z tyłu.
Kiedy najfajniejsza laska, jaką znasz, nazywa cię kurduplem.
<laughs> Co jest gra?
Dobra, mocne. Ej.
Dużo, dobra runda.
Fajne. Dobra.
Dobra runda.
Pierwszy raz?
Dobra runda, aż mi się łezka tutaj potoczyła.
Pierwszy raz mam takie, że jest trudno wybrać.
Kurduple.
To jest najbardziej relatable takie, że kiedy mają bekę w samochodzie, ale myślę, że śmieszniejsze jest...
Kurde!
<laughs> Kiedy najfajniejsza laska, jaką znasz, nazywa cię kurduplem.
<laughs>
Fajne. Dobra.
Uuu, mam idealny do tego!
Jest zawsze.
Że znikasz?
No. Kiedy widzisz, jak laska, z którą kręcisz na boku, zaczyna gadać z twoją dziewczyną.
Fajne!
Mocne, mocne.
Fajne!
Bardzo fajne. Kiedy faceci, z którymi kręcisz, spotykają się w jednym barze. Też fajne. Kiedy okazuje się, że randkujesz z ojcem trójki dzieci. Ej,
What?
Ale to teraz wiem, które jest moje.
te wszystkie mają same energy. I ostatnia, kiedy przyglądając się swojemu odbiciu, dochodzisz do wniosku, że narodziny to był gruby błąd.
Nie, to nie pasuje do mema, ale mocne jest.
<laughs> Tak, kiedy widzisz, jak laska, z którą kręcisz na boku, zaczyna gadać z twoją dziewczyną.
Yes! Je, honorowy, honorowy.
Kurde. Ja miałem z tymi facetami w barze, ale twoje wygrało.
O, no.
To jest podobne, kurde, a my się...
Co to jest get to get?
Got to go, czyli
A.
Muszę uciekać.
muszę iść.
Pa. Może Patryk.
Dobra, freestyle.
O!
Kurde, miałam idealną.
Ja też miałem mocną.
Dałam kartę freestyle, czyli teraz każdy z nas musi wymyślić sam i powiedzieć na głos podpis do mema.
Dobra. Gengar, kiedy zostawiamy otwartą furtkę.
Dobra, dobra.
Okej, dobra,
Dobra, ej, dobra, ja nie wiem,
Fajne, nie?
dobra.
czy mi sens wymyślać więcej.
Kurde, moje jest czarny humor i jak Bartek to powiedział, to mi się tak zrobiło głupio, ale okej, kiedy twojej dziewczynie wychodzi pozytywny test ciążowy.
O Jezus, nie.
Uuu, shit! No mocne fest, ale fajne, fajne.
Nie.
Dobre, dobre.
Ja się poddaję, bo nie przebiję Bartka i tak.
Ja chyba też, na pewno.
Akurat w tym przypadku wybieram Bartka.
Tak, tak.
Jej! Ej, ale patrzcie, w ogóle to jest fajne, że nagle my mieliśmy wymyślać i one naprawdę, to co powiedziała Fausti i to też co Hania, to naprawdę były lepsze niż te karty.
Tak, trafiło do mojego serca.
To było...
Ej, to może w takim razie zagramy w to jeszcze raz, jak zostawicie dużo łapek w górę, tylko że sami będziemy musieli proponować te podpisy. Myślę, że to może być całkiem fajne, ciężkie dla niektórych, ale myślę, że może wyjść śmiesznie.
O.
Kot.
Dobra.
Liczę na to, Patryk, że twój czarny humor nadal istnieje w tej rundzie.
Kiedy rozmawiasz z kimś, kto wszystko wie lepiej.
O.
Nie.
Pasuje.
Bartek.
Towarzystwie często.
Ale to
Ale to jest tylko na plus dla was, no po prostu...
Kiedy Tinder maczuje cię z twoim terapeutą.
Kiedy dopiero co usiadłeś, a już ktoś cię woła.
O, nienawidzę.
O kurde.
Kiedy pomylisz zużyty test ciążowy z termometrem. Kiedy wypuściłeś bąka o wyjątkowo subtelnym bukiecie.
Mhm. Może uda mi się w końcu pierwszego punkta zdobyć.
Ej, ciężka decyzja.
Tak.
Dawaj.
Wszystkie pasują. Dobra. Pójdę na Tindera.
Proszę. Jest! Mam jeden punkt!
Serio? Ja myślałem, że bąki będą twoje.
Tak! To idealne zakończenie tego odcinka, kochani. I wygrywa. Kto ma najwięcej punktów?
Ty masz jeden, Patryk masz ile?
Jeden.
Ja mam 4.
Ja mam dwa.
Ty masz 3 pewnie.
2.
4! Czyli po stówkę z Fausti!
O! Woohoo!
Ale dużo.
Widzimy się jutro o 18:00. Pa!
17!
A, 18:00 to u mnie co tydzień, pa!
Ale dla bezpieczeństwa.